Cześć, witajcie na kanale RESKAteam w naszej serii Przybij piątkę dla zdrowia. Dzisiaj porozmawiamy o zamkniętej klatce piersiowej. W naszym kręgosłupie piersiowym występuje naturalna krzywizna, którą jest kifoza, czyli lekkie zgięcie. Czynniki środowiskowe dzisiejszych czasów niestety predysponują nas, aby to zgięcie coraz bardziej się pogłębiało. Musimy na to uważać i zrobić wszystko, by do tego nie dopuścić, ponieważ zwiększona kifoza będzie niosła za sobą szereg niekorzystnych dla nas czynników.
Czynniki środowiskowe, o których powiedział Miłosz, jest to częste siedzenie przy biurku, przy telefonie, przy komputerze, czyli wszystko to, co robimy do przodu. Ogranicza nam to zakres stawów ramiennych, przykurcza mięśnie klatki piersiowej i często powoduje bóle głowy oraz górnego grzbietu. Teraz pokażemy Wam pięć ćwiczeń na wzmocnienie grzbietu i otwarcie klatki piersiowej.
Zaczniemy sobie od rozciągania we framudze drzwi. Dominiku, stań proszę tutaj przy słupku akurat. Wy możecie w domu wykorzystać framugę. Następnie ustawiasz się tak, aby łokieć był na wysokości barku albo nawet delikatnie powyżej, około czterdziestu pięciu stopni. Ta pozycja wynika z rozciągających się włókien mięśnia piersiowego, tutaj właśnie od mostka aż do ramienia. Następnie w tej pozycji zapierasz rękę, biorąc głęboki wdech, robisz wydech i delikatnie wysuwasz klatkę piersiową do przodu. W obrębie pachy z przodu, tutaj trochę powyżej, z przodu barku, właśnie tam powinno pojawić się delikatne rozciąganie, które powinno Ci towarzyszyć podczas każdego wdechu i wydechu. Powtarzaj to spokojnie przez około sześćdziesiąt sekund, starając się, aby z każdym wydechem delikatnie pogłębiać swoje rozciągnięcie. Jak to czujesz?
Czuję rozciąganie od stawu ramiennego, przechodząc do klatki oraz delikatne rozciąganie na powierzchni brzucha. Z każdym wydechem, jak idę do przodu, rozciąganie się zwiększa.
Super.
Kolejnym ćwiczeniem będzie odwrócony aniołek w leżeniu na brzuchu. Miłosz, połóż się proszę. Kładąc się teraz na brzuchu, poproszę Miłosza, aby wyprostował ręce przed siebie, nabrał powietrze i uniósł ręce do góry i przeniósł je za siebie, idąc dłońmi pod łopatkę. Tutaj, Miłosz, możesz wypuścić powietrze, złapać oddech na nowo i wykonać kolejne powtórzenie, wracając do pozycji wyjściowej. Dokładnie.
Wiesz co, trochę czuję tutaj w prostowniku odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Mogę to jakoś poprawić?
W pierwszej kolejności postaraj się nie podnosić głowy.
Mhm.
Wyobraź sobie, że chcesz przykleić nos do ziemi i przytrzymać go. Nie opierasz całego ciężaru e, głowy na ziemi, po prostu miej kontakt z podłożem. W drugiej kolejności e, zapanuj nad miednicą. E, lekko ją podwiń i napnij pośladki. Spróbuj teraz wykonać. Dokładnie. Kolejnym ćwiczeniem, leżąc na brzuchu, będzie wznoszenie ramion do litery Y, litery T oraz li- litery W. Poproszę Ciebie, Miłosz, teraz, żebyś wyprostował ramiona do litery Y. Nabierasz powietrze i z wydechem podnosisz ręce do góry. Tak, wracasz, przechodzisz do litery W. Powietrze na dole, wydech do góry. Świetnie, przytrzymaj napięcie i litera T. Ręce do boku, wdech na dole i wydech do góry. Można się też tutaj zastosować do tych samych zasad, które przed chwilą zostały wymienione, czyli lekkie napięcie w pośladkach, podwinięcie miednicy i przytrzymanie kontaktu nosa z podłogą. To ćwiczenie ma na celu wzmocnienie mięśni grzbietu, co zaprocentuje nad poprawą rozciągnięcia klatki piersiowej. Przechodząc do następnego ćwiczenia, poproszę Ciebie, Miłosz, abyś położył się teraz na lewym boku. Kolana zegnij pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Złącz ręce przed sobą. I teraz Twoim zadaniem będzie pójście ręką prawą za siebie. Wykonuj teraz wydech. Tak. I wracasz do przodu. Tutaj nabierz powietrze i z wydechem idziesz za siebie. Tak jak widzicie, tutaj mocno rozciąga się klatka piersiowa. Myślę, że też powinieneś czuć rozciąganie na ręce.
Tak, delikatnie czuję tutaj w obrębie bicepsa.
Mhm.
Powiedz mi tylko, Dominik, co zrobić z głową?
Bez przedramion. Trzymaj ją e, z, zgodnie z przedłużeniem kręgosłupa, czyli szyja również tutaj musi popracować. Jeżeli e, to ćwiczenie będzie za ciężkie, można włożyć e, lewą rękę pod głowę w ramach przytrzymania. Jeżeli wykonujecie to ćwiczenie w warunkach domowych, możecie podłożyć pod głowę poduszkę też, myślę, że to zda egzamin. Warto też w tym ćwiczeniu e, pamiętać o tym, aby nie odrywać kolan od ziemi.
Tak jest.
Jeżeli nie macie problemu z odcinkiem szyjnym, możecie przytrzymać drugą wolną ręką e, kolana.
Dokładnie.
Do ostatniego ćwiczenia będziecie potrzebowali roller, jeśli macie. Jeśli nie, możecie wykorzystać albo zwinięty koc, zwiniętą poduszkę lub też jakiś lekko twardy bidon. To ćwiczenie będzie delikatnie nieprzyjemne w obrębie odcinka piersiowego kręgosłupa, ale bardzo dobrze wpływa na poprawę jego wyprostu. A więc, mając w naszym wypadku roller, kładziemy go sobie mniej więcej pod odcinkiem piersiowym kręgosłupa na jego środku. Następnie kładziemy się delikatnie na niego. Nogi mamy zgięte, stopy całe leżą. Ręce zginamy wąsko, trzymając sobie głowę tak, żeby móc ją w pełni rozluźnić i żeby głowa spadła sobie na nasze ręce, żeby nie męczyć niepotrzebnie szyi. Łokcie dajemy bardzo wąsko, delikatnie spinamy mięśnie pośladków, aby podwinąć miednicę i trzymając klatkę tutaj w dole, mając pupę cały czas odłożoną na ziemi, wykonując wdech, odchylamy się delikatnie do tyłu. Myślimy o tym, jakby ktoś tutaj za środek klatki wyciągał nas sznureczkiem do góry. Głowa sobie opada delikatnie w dłoniach, a żebro zostaje w miarę możliwości zamknięte tutaj w dole. Chcemy zminimalizować wyprost w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, a zmaksymalizować wyprost w odcinku piersiowym kręgosłupa. Tutaj, tak jak właśnie Dominik pokazuje, wykonujemy powtórzenia spokojnie oddychając, ale w jeszcze wolniejszym tempie. Wykonujemy sobie długi wdech, idąc do pozycji, aż do momentu lekkiego uczucia dyskomfortu. W tej pozycji wykonujemy wydech i następnie się utrzymujemy. Głęboko oddychając, wykonujemy sobie to przez około sześćdziesiąt sekund, nawet do dwóch minut. Nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcję oraz dzwoneczka, żeby być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami.
Oraz wpadajcie na nasz Instagram po więcej ciekawych ćwiczeń.